Zaraz będzie wstawać słoneczko. Energia 73.
To ti ale povyprávím, až mi pomůžeš s těma hajzlama, co mám teď po lesích. Co ty na to? Pustíš se do toho?
Jedziemy z koksem. Nauczymy się strzelać od razu. Pewnie.
Jo.
Ogólnie kawkę mogę wypić i spać, ale podejrzewam, że jakbym wypił 5 energoli, to bym umarł. Łap. Nie wiem, zrobiliby po prostu taką miejscówkę bez niczego? O właśnie. Mocny ezop. Odwar z nagietka, sznaps.
Důkaz pro něj.
Oj, muszę się nauczyć uników. Dobre. Poszło. Wracam się do tego pisarza. Do skryby. O, wójt. I taki dupcyngerek głupi wyszedł z tego. Dobra, gdzie ten skryba jest?